Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem NomadPL i zapraszam do e, filmu aktualizacja z, z przygotowania, o, przygotowania do wyprawy, czyli to będzie po prostu e, filmik, film, e, który będzie podzielony na części. Nie wiem, w sensie nie film, tylko będzie taka miniseria, o, tak mogę to zrobić, bo pierwszego stycznia mieliście im wielkie ogłoszenie odnośnie do, mm, rowerem dookoła Polski, czyli największego projektu w tym roku, to w tym e, filmie to będzie taki początek tego większego, tego, tego najważniejszego filmu, czyli to będą po prostu takie e, e, update'y do, z przygotowań. To jest taka pierwsza część. Ja na ten moment mam drugiego stycznia, więc powiem mniej więcej, co jest na ten moment kupione i tak dalej, i co na ten moment jest w planach do kupienia. W planach do kupienia jest hmm, ju, ju, jutro po pracy będę szedł do Media Markt, Media Expert, przepraszam, albo Media Markt, zobaczę jeszcze, w celu zakupu kart pamięci. Będą to karty pamięci jak największej pojemności i będę chciał na nie, będę chciał kupić co najmniej cztery. To będzie jeden zakup, który będzie jutro kupiony. Dla mnie by to być jutro, dla was to już ja już będę to miał, więc na pewno najprawdopodobniej dogram to w montażu, że faktycznie mam. E, Jutro też będę zamawiał z oficjalnej strony GoPro, czyli GoPro kropka p l chyba, z tego co pamiętam. Już dawno z tamtej strony nic nie dokupowałem, bo w sumie nie potrzebowałem, miałem wszystkie uchwyty, ale e, na dzień dzisiejszy będę chciał kupić jeszcze dodatkowy uchwyt, który mi się przyda tak naprawdę. Jest to uchwyt na klatę. Jest to uchwyt GoPro na klatę, czyli mocowanie na klatę. Gremlin wie, że mam mocowanie na głowę, które też swoją drogą będę używał. Mocowanie na klatę to będzie dodatkowy, dodatkowa perspektywa. Będą, będzie perspektywa właśnie taka jak teraz, czyli z mojego handycama. Będzie perspektywa właśnie z, z pierwszoosobowa, czyli z głowy, główna tak zwana, i będzie perspektywa mm, właśnie z klaty.
Ben... To już może będzie po montażu przyjdzie, bo to nie wiem, kiedy przyjdzie też. I powiem szczerze, zobaczymy. Więc na ten moment e, aktualizacja będzie, jest to e, jedna aktualizacja sprzętowa, bo na razie mm, powerbank, powerbanki będą kupowane dopiero chyba w lutym będę kupował, żeby mieć. Zobaczę też, czy będą gdzieś jakieś tańsze rzeczy, albo nie wiem, zobaczymy. Na razie mam, tutaj mam jeden powerbank, tutaj jest tutaj jeden powerbank, ostrość, o ten taki. Mam tutaj mój, mój panel solarny, który zawsze się przyda. Kolejny powerbank mam w, chyba tutaj, zaraz zobaczę. Nie wiem, czego wypakowałem. O tak, tak, mam go tutaj, dobra. Jest to powerbank o pojemności, już wam mówię. Hmm. Już wam mówię. dwadzieścia tysięcy miliamperogodzin. Mogę nawet wam, nie wiem, czy będziecie to... Nie, bo jest odwrócone. No dwadzieścia tysięcy miliamperogodzin, czyli e, bardzo... Jak nam, jak dla mnie, to ok. Tym bardziej, że aż tak nie będę długo. Jak już to będę ładował telefon e, w, na postoju jakimś większym, takim typowo o, chociażby jedzeniowym, albo chociażby postoju nocnym, czyli w nocy zazwyczaj. Albo, bo w, w, w postoju jedzeniowym będę, będę ładował panelem solarnym, bo zazwyczaj będę w słońcu siedział, albo gdzieś, gdzie będzie dostęp do światła i panel solarny mi w zupełności wystarczy, nie będę musiał jego aż tak często ładować. Po prostu nie zejdzie mi bateria z niego. O, tak mogę powiedzieć. Bo bateria będzie wtedy, jak będzie słońce. Dobra. To było... A, właśnie. Nie będzie to jeszcze na, na koniec, bo będę chciał wam powiedzieć, pokazać wam mniej więcej trasę. To będzie taka połowa trasy. Jedna, jedna trzecia trasy. Będę, będę, będę ją po prostu pokazywał co odcinek, co film. Po prostu to będzie taki... Mm, w tym filmie będzie Może nie dokładnie trasa, bo dokładnie trasa ona będzie się zmieniać. Na sto procent będzie się zmieniać już w trakcie, ale takie główne punkty będą na sto procent. Także wam wszystko będę w trakcie, co film, będę wam je pokazywał, ale to już będzie na, z perspektywy komputera, bo najlepiej będzie na O B S-ie, jakościowo lepiej. Także z tego ujęcia wam was żegnam i widzimy się za chwileczkę w, w moim komputerowym, na komputerze, na O B S-ie. Aktualne elementy, które są do ładowania przenośnego. Mamy tutaj na chwilę obecną trzy powerbanki i panel solarny. Ostatnim nabytkiem, to sobie odłożymy, jest ten oto powerbank plus dwie karty pamięci o pojemności sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamię-, no, pamięci. Ten powerbank to jest y, od Hama. Ma tyle y, milionów amperogodzin. Możecie sobie zobaczyć specyfikację. Jest. Ostatnio go, go, go kupiłem, w sumie dzisiaj jeszcze e, miał dołączony kabelek U S B C. Mm, także na chwilę obecną takie mm, sprzęty mam, jeśli chodzi o mm, moje elementy do nagrywania. W sumie e, to jest do nagrywania, żeby miał na jak najwięcej e, miejsca, dlatego wziąłem te, taką pojemność. I do ładowania tych moich urządzeń do nagrywania, czyli, czyli tak, e, urządzenia do nagrywania i ogólnie moje e, zaplecze na, nagraniowo, mm, nagraniowe jest chyba update'owane, bo jeszcze będzie e, do, dokupiony. Będą jeszcze co najmniej dwa powerbanki oprócz tego i co najmniej jedna e, taka karta pamięci i ta, ta, taka i trzy e, sześćdziesiątki czwórki, żeby było jak najwięcej kart pamięci w moim zapasie, bo nagrywanie codzienne tak naprawdę I te, y, te dwa, te dwie sto dwadzieścia osiem, one będą szły specjalnie do GoPro, bo GoPro akurat zużywa jak naj-, najwięcej miejsca i GoPro ma naj... On... Te filmy są dobre jakościowo i dlatego ma y, te... Dlatego te klipy z tych filmów y, zajmują więcej niż taki normalny film chociażby stąd. Dlatego tutaj będzie sześćdziesiąt cztery używana. Plus ta, co jest aktualnie tutaj zamontowana. Dobra.
I jesteśmy sobie na moim komputerze już na e, mapie całego mojego wyjazdu. I tak o, rozpoczynamy oczywiście w Opolu. Tutaj w okolicach Paczkowa, albo nawet w okolicach Kam- Kamieńca Ząbkowickiego będzie pierwsza taka, mm, pierwszy e, przystanek pod postacią spania. Przynajmniej taką mam nadzieję. Ogólnie mm, omijam całkowicie Kotlinę Kłodzką, czyli tutaj. Po prostu ją omijam szerokim łukiem. Głów-, takim większym przystankiem będzie na pewno Jelenia Góra. Przynajmniej do, do niej nie wjeżdżam w sumie. Ale może będę wjeżdżał, może nie, zobaczymy. Yy, na pewno do tego momentu z tej linii nie patrzcie, bo ja, bo to ten. Od, od razu przejdziemy sobie do G i największym takim głównym przystankiem będzie Kostrzyn nad Odrą, a dokładnie tutaj. Zjedziemy sobie specjalnie tutaj naszą północ, naszą drogą. Gdzie jest ta droga, która wprowadziła do Kostrzyna? To jest sportowa tutaj.
Czyli sobie pojedziemy, zjedziemy sobie po prostu na y, tutaj Bargucio, Północna i tu jest wjazd na główną scenę polandrockową jeszcze w, na Kostrzynie, kiedy był Poland Rock, dawniej Woodstock. Dalej w zachodnim, w zachodniej części Polski to na pewno tutaj jest główną, tutaj okolice Szczecina bardziej, jak już, czyli prawobrzeże, te, te okolice tutaj. A później to już yy, Dziwnów. Dziwnów będzie na sto procent. Na pewno będzie też coś na Wolinie. Jechać do Wolina, ale tutaj będzie, albo tutaj będzie spanko, albo na pewno spanko będzie na, w Dziwnowie, bo tam jest dużo. Yy, I to jest na dzisiaj, na ten odcinek, na, na, na ten film koniec. Dalsza część, czyli yy, takie jakby zachodniopomorskie, czyli te tutaj okolice Rewalu i tak dalej, czyli już y, morze. To już będzie w kolejnym pokaz-, pokazowym odcinku. To będzie do Gdańska, tak jakby, albo po, albo po prostu same morze będzie pokazane. Cała trasa tak jakby, y, jak ona tu będzie przebiegać, to to nie patrzcie się na to. Bo ja tutaj na pewno nie będę chciał na A cztery wjeżdżać, albo na jakieś inne pierdółki. Tutaj pewnie będzie most. Pod A cztery pewnie będzie coś. Albo nad A cztery. A sześć, przepraszam. Tak samo. Czyli była chyba A cztery. To jest A cztery. I A cztery już się tutaj kończy. To jest dziewięćdziesiąt cztery. Ale tutaj to wiadomo. To ja oczy-, oczywiście będę jechał e, tutaj czterdziestką szóstką, bo tak mi jest najładne, najlepiej. Ale dobra. Mm, jeszcze chcę wam pokazać. Tutaj zazwyczaj nie ma, e, tutaj zazwyczaj nie ma e, tych. To jest Autostrada Wolności faktycznie, A dwa. Ale tutaj pewnie, pewnie będzie pod mostem albo nad. O, nawet widać, że jest nad. Mm, czyli wiadukt. No już wiaduktami jechałem. Ten, kto pamięta, ten pamięta. Także nie ma na trasie żadnych płatnych dróg, żeby nie było. Wszystkie są dozwolone jazdy, do jazdy rowerem. A jak będzie trzeba, to trasę zmienię. To już będzie w trakcie trasy, jak, na, jak faktycznie będę musiał jechać przez na przykład A sześć. Ale tutaj też widzę, że to jest albo pod, pod tunelem, najprawdopodobniej pod tunelem, czyli na, pod, A, pod A sześć to będzie ten przejazd tak naprawdę, ale dobra. Mm. Pokazówka jest, jest. Może nie w kolejnym, ale będą przebitki, może albo w kolejnym, albo w którymś tam tym będą przebitki z tych, z tej części pół, południowej, północnej, przepraszam, bo południową, południowa była już tutaj, początek, czyli od Opola i tak dalej, do Dziwnowa, bo w Dziwnowie to będzie ostatni przystanek, jeśli chodzi o zachodnią część Polski. A jeśli chodzi o trasę północną, to będzie w jakimś tam późniejszym odcinku. Nie wiem, czy w następnym, czy nie. To już się zobaczy. To by było na tyle. Nie będę już przechodził na kamerę te, kom, na kamerę handicapową, bo mam mało baterii. Ewentualnie będą jakieś przebitki, jak będę miał już ewentualną, jak już będę miał moje mm, karty pamięci, które sobie jutro kupię. Dla Was to będzie już wcześniej. Dobra, widzimy się w kolejnym, w kolejnych update'ach odnośnie mm, przygotowań do trasy dookoła Polski. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!